Co mnie obchodzi, jakie łykasz sobie psychotropy? Czy nawijasz o tym tylko, bo jest na to popyt? Moje ziomy kraulem to pływają nawet w bagnie. Biorą, co im się należy, a żaden nie kradnie. Orient, orient, rzepy na ogonie. To, co płonie, to nie moje, a że w dłoni to nie moje dłonie. Rzucam to pod sukę, a to tylko rutynowe. Jak odjadą, to podniosę, potem puszczę w obieg. True story bro, pod oczami wory, bo tygodniowy full zapierdolnie mefedronowy ciąg. Gru, gruby odpał, ale też ciężka praca. Nie podbijaj do nas, jeśli tego nie ogarniasz. Polej to polej to polej, olej klub, pęka woda na betonie. Moje crew, żywe nawet jak po zgonie. Ziemne W, tak przerywamy monotonie.
Dawaj, kurwa.
Polej to polej to polej, olej klub, pęka woda na betonie. Moje crew, żywe nawet jak po zgonie. Ziemne W, tak przerywamy monotonie. Tak przerywamy monotonie. Nie wylewam za kołnierz, bo mam na głowie kaptur. Jakbym miał mieć supermoce, to wątrobę z kewlaru. Tutaj skąd pochodzę, nie ma zmiłuj, nie ma żałuj. Dlatego poza wieczorem nie masz życiowych planów. Ale rozkmin, weź kurwa do Rosji, albo na garnuchu jak styl specjalnej troski. Jak za bardzo nie masz farta, to na związki. Na szpicy wbijaj gole tak jak Lewandowski. Szacunek mam do kobiet, na proce wyjebane. A kto bez winy powiedz, to niech wystrzeli kamień. Logistyka do nocnego, deale obgadane. Tak działają betonowe grupy zorganizowane. Polej to polej to polej, olej klub, pęka woda na betonie. Moje crew, żywe nawet jak po zgonie. Ziemne W, tak przerywamy monotonie. Polej to polej to polej, olej klub, pęka woda na betonie. Moje crew, żywe nawet jak po zgonie. Ziemne W, tak przerywamy monotonie. Tak przerywamy monotonie.
Ta muza to musi tak napierdalać, nie można pogadać normalnie.